Ty jesteś ta najstarsza, co nie? No i jak to jest?
Przesrane.
Nie, najgorzej jest być drugą. Wtedy masz starszą siostrę, brata bliźniaka, młodszego brata i jesteś otoczony z każdej strony. Fuck.
She...
Moim zdaniem w tym mieszkaniu na Dobrej są duchy.
Fuck you! Fuck you! Fuck you!
I były zawsze.
Nie do końca wiem, co się ze mną dzieje, więc nie przychodzi mi do głowy, żeby pytać o to kogoś innego.
A ja bym chciała, żeby czasem ktoś mnie o to zapytał. Zdarza mi się wiedzieć, jak się czuję.